Hej, z tej strony Korass i witam w zapowiedzi mojego kanału. 11 listopada powstał mój nowy kanał na YouTubie. Będzie on poświęcony grom, ale w późniejszym czasie i vlogom. Będę starał się pokazywać gry, których na YouTube nie ma lub jest ich mało.
Mama was queen of Mambo, Papa was king of the Congo.
Jednak nie ukrywam, że pojawi się też sporo Minecrafta.
Deep down in the jungle, I start banging my first bongo.
Nie będą to jednak zwykłe Lets'playe, tylko coś specjalnego.
Every monkey like to be in my place instead of me, 'cause I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong.
Moje materiały będą krótkie, ponieważ zdaję sobie sprawę, że oglądacie wielu youtuberów i nie macie czasu na oglądanie wszystkich filmów.
I went to the big town where there is a lot of sound.
Jednak na pewno będą one robione z moim wielkim zaangażowaniem i myślę, że wam się spodobają.
From the jungle to the city, looking for a bigger crown.
Nie dysponuję najlepszym sprzętem, ale myślę, że na początek wystarczy.
So I play my boogie for the people of big city, but they don't go crazy when I'm banging on my boogie.
Oczywiście, gdy liczba widzów trochę wzrośnie, bardzo możliwe, że wymienię go na coś lepszego.
I'm the
Potrafię odróżnić krytykę od hejtu, więc jeśli macie jakieś uwagi co do moich odcinków, proszę piszcie w komentarzach, co wam się nie podoba i dlaczego, a ja postaram się to zmienić.
Hear me when I come, baby.
Okej, myślę, że już co nieco powiedziałem. Jeśli jesteście ciekawi, co pojawi się na moim kanale w późniejszym czasie, subskrybujcie go.
Nobody like to be in my place instead of me, 'cause nobody go crazy when I banging on my boogie.
Trzymajcie się i cześć.
I'm a king without a crown, hanging loose in a big town. But I'm a king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong.